Produkty regenerujące nie zawsze muszą mieć tłuste i ciężkie formuły, które utrudniają wchłanianie. Spośród szerokiej palety balsamów, olejków, serum czy maseł możesz wybrać ten najbardziej komfortowy dla siebie. Ochroni on Twoją skórę przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych, zadba o odpowiednią równowagę bariery hydrolipidowej, zniweluje dyskomfort, swędzenie i pieczenie, a pozostawi skórę idealnie natłuszczoną i nawilżoną.
Urządzeniem, za pomocą którego możemy ten stan pokazać, jest tewametr. Urządzenie to mierzy parowanie wody z rogowej warstwy naskórka i na podstawie wielkości tego parowania możemy ocenić, czy nasza bariera hydrolipidowa jest szczelna, czy być może uległa rozszczelnieniu.